Bardzo serdecznie. Dziękuję przede wszystkim pani konserwator za zaproszenie mnie, panu dyrektorowi za gościnę i za stworzenie możliwości podzielenia się z państwem moją wiedzą, można powiedzieć, chyba jednak w tej chwili aktualną wiedzą dotyczącą wysp i to od razu powiem, wysp, które tutaj były bardzo intensywnie wykorzystywane na ziemi lubuskiej w okresie wczesnego średniowiecza, czyli w początkach państwa polskiego, ale i w okresie bezpośrednio poprzedzającym stworzenie państwowości polskiej, czyli w tak zwanym okresie plemiennym. Kilka słów może takiego wstępu, zanim przejdziemy do przedstawienia takich najważniejszych wyników, które dla nas są zaskakujące. Muszę powiedzieć, że właściwie dzięki pani konserwator, która kiedyś nakłoniła mnie do tego, żeby ze swoją ekipą tutaj, również ekipą płetwonurków, przyjechać na ziemię lubuską i przyjrzeć się temu, co kryją akweny pięknego Pojezierza Lubuskiego, zwłaszcza w tej części Pojezierza Łagowskiego. To są naprawdę tereny wspaniałe, no, dla mnie porównywalne jedynie z Mazurami czy z Pojezierzem Zachodniopomorskim, gdzie też podobne badania prowadzimy. I można powiedzieć, że te pierwsze kroki, które stawialiśmy tutaj właśnie 7 lat temu, 8 lat temu, no, zaowocowały tym, co mamy obecnie, a mianowicie z dużym rozmachem przebadanych kilka wysp na ziemi lubuskiej, które są naprawdę zagadkowe. No, stanowią tajemnicę archeologii w tej chwili wczesnego średniowiecza. Jeden z takich, bym powiedział, węzłowych problemów, którym się zajmujemy. Mnóstwo pytań, które ja dzisiaj też postawię i pokażę Państwu, z jakim problemem mamy tutaj na co dzień do czynienia. Badania prowadzone są cały czas, bo muszę powiedzieć, że przyjechałem prosto z Lubniewic nad jeziorem Lubiąż, gdzie te prace będą prowadzone jeszcze do piątku. Nawet chciałem dzisiaj ostatnie zdjęcia zrobić, żeby włączyć do prezentacji jeszcze na gorąco je Państwu pokazać, no ale już nie zdążyłem, ale sądzę, że ten materiał, który zgromadziłem, i tak w jakiś sposób odzwierciedli to, czym się zajmujemy, i pokażę tutaj tą tajemnicę, która tkwi właśnie w wyspach ziemi lubuskiej. Pozwólcie Państwo, że się trochę zaprzyjaźnię z tym wskaźnikiem. Wyspy generalnie. One się nam zwykle kojarzą z kawałkiem lądu oblanego wodami, lądu izolowanego, lądu trochę tajemniczego, niedostępnego, lądu, na którym we wczesnym średniowieczu, jak się okazuje, no różne rzeczy się odbywały. Ze źródeł pisanych, których niewiele tak naprawdę Mamy właśnie z X, z XI wieku, czyli z początków państwa piastowskiego wynika, że na wyspach znajdowały się na przykład miejsca kultu, znajdowały się świątynie w Radogoszczy, w Wolinie i wielu jeszcze takich miejscach, które są wymienione po prostu w tych źródłach. Wynikałoby właśnie, że są to również miejsca w jakiś sposób waloryzowane w takich kategoriach sakralnych, że być może, że część z nich to są właśnie wyspy związane z sakrum, z religią pogańską i wcale nie trudno takie skojarzenia, prawda? Nie trudno takie skojarzenia, bo są skojarzenia uniwersalne. Święte wyspy występują niemalże na całym świecie, pod każdą szerokością geograficzną. Właśnie te skrawki lądu oblanego wodą takie skojarzenia przynoszą. Jak się okazuje, trudno sprowadzać funkcję tych wysp tylko oczywiście do sakrum, do religii. To były miejsca wielofunkcyjne. Tam się bardzo dużo działo na różnych płaszczyznach i w różnych sferach życia. Nasze badania koncentrowały się do tej pory na terenie, ja sobie ten, o, jednak jeszcze nie, muszę się zaprzyjaźnić, tak jak mówiłem. Tak, teraz chyba, o, już mam. Koncentrowały się na terenie Pomorza i na terenie ziemi lubuskiej, ale oczywiście najważniejsze, najbardziej znane takie stanowisko, które no, można powiedzieć, jest najsłynniejszą wyspą w archeologii polskiej, w archeologii wczesnego średniowiecza. To jest oczywiście Ostrów Lednicki. Ta wyspa leżąca niemalże w połowie drogi między Gnieznem a Poznaniem, która no, doczekała się oczywiście licznych badań archeologicznych prowadzonych od XIX wieku. Tutaj znajduje się grodzisko właśnie z X wieku. Tutaj znajdują się monumentalne relikty budowli pałacowej, które można zresztą w tej chwili w rezerwacie, który się znajduje na wyspie, oglądać. Tutaj również odkryto pozostałości dwóch mostów łączących tą wyspę z brzegami jezior. Tutaj widać na tym przeźroczu. Jeden most to gnieźnieński jest tak nazywany, drugi poznański. One wyznaczały tą linię traktu łączącego właśnie te dwa główne ośrodki. Proszę Państwa, Lednica znana jest nie tylko z tego, że jest to jedno z tych gniazd tworzenia się państwa wczesnopiastowskiego, ale również i z tego, że z tego jeziora właśnie i z tych mostów pochodzi największa kolekcja militariów wczesnośredniowiecznych. Tutaj groty włóczni, strzemiona, topory, odważniki, wagi kupieckie, które trochę przypominają takie wagi do dzisiaj złotnicze, prawda, do odważania kruszcu. To wszystko zalegało w toni tego jeziora. Myśmy tam badania prowadzili dawno, dawno temu. Muszę powiedzieć, że byłem wtedy jeszcze na studiach I nie przypuszczałem wtedy, że no, podobne badania w ćwierć wieku później, a właściwie 30 lat później, nie będę się odmładzał, będę prowadził na ziemi lubuskiej. W każdym razie jest to wspaniały, wspaniały przykład. Drugim takim przykładem to jest wyspa na Pojezierzu Drawskim, Podrawskim, Pomorskim, gdzie odkryliśmy też dookolne konstrukcje drewniane, różnego rodzaju bruki kamienne, wielkie głazy ze wspaniałym wyposażeniem. I tu również przedmioty typu militaria, biżuterię, luksusowe przedmioty wskazujące na elitę, która zamieszkiwała tą wyspę. To wszystko no, pokazywało, że no, trzeba naprawdę tutaj poświęcić więcej uwagi tego typu miejscom. No i kolejna wyspa w Parsęcku, niedaleko Szczecinka, też wyspa, ale oczywiście tutaj nie mamy już jeziora, bo trzeba pamiętać, że nie wszystkie jeziora niestety w tej swojej naturalnej formie dotrwały do naszych czasów. Tutaj chyba większość jezior jednak na ziemi, na Pojezierzu Lubuskim no jednak istnieje. Nawet bym powiedział, że wiele z nich, przynajmniej te, które poznałem, ma o wiele wyższy poziom wody niż to było jeszcze w XIX wieku. Natomiast na terenie Pomorza miały systematyczne melioracje. Wiele z tych jezior została po prostu bezpowrotnie zniszczona. Poziom wód gruntowych się obniżył, ale tutaj właśnie chciałem pokazać taką wyspę w Parsęcku, gdzie w wyniku w latach 60. XIX wieku, w wyniku obniżenia poziomu wody i właściwie zamienienia tej niecki jeziornej na łąki, na pastwiska, wokół wyspy odkryto konstrukcje drewniane w kształcie takich czworoboków, w kształcie takiej konstrukcji skrzyniowej. To jest bardzo ważne stanowisko i zaczynając opowieść o ziemi lubuskiej, chciałem właśnie poświęcić temu stanowisku w Parsęcku pod Szczecinkiem więcej uwagi, ponieważ ze względu na to nie ma zdjęć, niestety nie zachowały się, to były lata 60. XIX wieku, natomiast zachowały się różnego rodzaju szkice i wtedy badacze całej Europy zwrócili uwagę właśnie na Parsęcko, ponieważ to było odkrycie dokonane w kilka lat właściwie po znakomitych i słynnych odkryciach w jeziorach szwajcarskich, gdzie odkryto tak zwane palafity, czyli domy na wodzie. Domy na wodzie to były sensacyjne na tamte czasy odkrycia, prasa tym się zajmowała, bardzo dużo publikacji, ludzie dyskutowali, świat nauki tym żył, dużo się konferencji odbywało. No i była tylko kwestia, jak rekonstruować te domy na wodzie. I wtedy te odkrycia w Parsęcku też zostały określone jako palafity, czyli Pfahlbauten i w niemieckiej literaturze i również w polskiej Zaczęły funkcjonować jako palafity. Natomiast te interpretacje archeologiczne no, są, muszę powiedzieć, różne i one się zmieniają razem z czasami z pokoleniami badaczy, prawda? I po II wojnie światowej zaczęła się bardzo taka ostra dyskusja w świecie nauki, czy to na pewno chodzi o domy na wodzie. Tym bardziej, że te rekonstrukcje wskazywały, że to byłyby bardzo dziwne domy, bo te domy by były oczywiście usytuowane, byłyby wzdłuż linii brzegowej jeziora, by miały taką wielkość no, 2,5 na 2,5 metra, czyli niewielkie, raczej właśnie skrzynie niż domy. W rekonstrukcjach do tych domów, bo nie odkryto żadnych otworów drzwiowych, okiennych, miano wchodzić przez dach, no takie jakieś karkołomne te rekonstrukcje były. I w latach 80. jeden z badaczy niemieckich uznał, że to nie były żadne domy na wodzie, że to nie były żadne palafity, tylko że to był wał, że to był wał grodu, który właśnie usytuowany był na styku z wodą, a zastosowano konstrukcję taką skrzyniową, bo taka konstrukcja jest na tych podmokłych gruntach idealna tutaj, jeżeli chodzi o zachowanie statyki. Nasze badania z kolei prowadzone właśnie na Wyspach Pomorskich wskazywałyby na zupełnie inne rozwiązanie i myśmy zbudowali taką trzecią koncepcję, że to nie były ani palafity, ani domy na wodzie, nie był to też wał, który by musiał częściowo w tej wodzie stać, tylko że były to nabrzeża. Nabrzeża wysp, od których odchodziły pomosty, wysp, do których dochodziły mosty i wysp, które no, przede wszystkim znajdowały się, i to jest bardzo cecha charakterystyczna, która świetnie została potwierdzona na ziemi lubuskiej, znajdowały się na pograniczach różnych regionów, na pograniczach plemion, na pograniczach potem różnych już księstw, na pograniczach też państwa piastowskiego. I dlatego ziemia lubuska nas tak bardzo zainteresowała, ponieważ stwarzała znakomite warunki, znakomity taki poligon do rozpoznania tego tematu. Po pierwsze, no wiemy, jak fizjografia tego terenu, no nikt lepiej od państwa tego nie wie, prawda? Jak ona wygląda, czyli teren pograniczny z wieloma jeziorami, lesistość bardzo wysoka, co wskazuje również na ten pograniczny charakter. We wczesnym średniowieczu ziemia lubuska była takim buforem między Brandenburgią a Wielkopolską, ale również patrząc w kierunku takim południkowym między Pomorzem a Śląskiem. Można powiedzieć strefa niczyja, no nie zupełnie. Ktoś tu jednak żył i ktoś tu mieszkał. Przez ziemię lubuską przechodziły szlaki dalekosiężne łączące właśnie Wielkopolskę z Brandenburgią, również i Śląsk z Pomorzem. I tu oczywiście Bardzo ważne znaczenie odgrywała hydrografia, czyli te główne cieki wodne, czyli no Obra, prawda, Odra i te zlewnie, które tutaj się składały na ten obszar. Kiedy się dowiedzieliśmy, że na ziemi lubuskiej po kwerendach literatury i również po naszych badaniach dowiedzieliśmy się, momencik jeszcze, dowiedzieliśmy się, że są tu właśnie miejsca, które pod tym kątem by warto było poznać. Być może, że miejsca dobrze zachowane, miejsca, które no, dadzą nam po prostu podstawy do, coś tutaj mi właśnie przeskoczyło znowu, do interpretacji. No to można powiedzieć, ruszyliśmy do boju. Pierwsza z tych wysp, którą wybraliśmy, to na jeziorze Niesłysz, miejscowości Przełazy, wyspa, o której zresztą pisał jako o miejscu kultu pan Lewczuk. Gdzie on dzisiaj jest? No jest, no właśnie. I szczerze mówiąc, ten artykuł nas wtedy zainspirował również do tego, żeby od tej wyspy zacząć, a ponieważ potem okazało się, że to nie jest jedyne miejsce tego typu, to więcej oczywiście również tych punktów w terenie znaleźliśmy dzięki no, systematycznym badaniom właśnie podwodnym. Bo zanim przejdę do omówienia wyników badań właśnie w Przełazach, w bardzo ciekawym miejscu, to muszę powiedzieć, że to są badania archeologiczne dosyć trudne od strony technicznej, ponieważ my tu łączymy trzy techniki badawcze. Pan dyrektor zaczął od tej archeologii podwodnej. No faktycznie archeologia podwodna tutaj jest no, bardzo ważną metodą, prawda, bez której właściwie trudno mówić o badaniu wysp. Ale to nie tylko archeologia podwodna, to również jest tak zwana archeologia mokra. Anglicy stosują takie określenie wetland archaeology, czyli taka archeologia właśnie, no, proszę Państwa, my operujemy w środowisku błotnym, wilgotnym, gdzie takie standardowe techniki badawcze, typowe dla archeologów, archeolodzy się kojarzą z łopatą, właśnie z jakimś tam pędzelkiem, na pewno Państwu, to tutaj nie zdają jednak egzaminu. Czyli z jednej strony archeologia podwodna, z drugiej strony ta archeologia, nazwijmy sobie, mokra, a również, tak jak w przypadku przełazów, taka klasyczne metody stosowane na stanowiskach właśnie lądowych, suchych, archeologia ziemna.